No i kurde będę jechał. No i wyjeżdża policja i kurde co? Ja spierdzielam na lewą, o, ogień i co, i tym ucieknę.
No chłopie, tak, z takim silnikiem?
<laughs> Chłopie, koło się urwie, tutaj wszystko się może zdupcyć w każdej chwili.
Ale nawet, nawet chłopie nie godny.
Jedyne co to ten moduł, ten, ten z przedłużacza tę instalację elektryczną dobrą zrobiłem, bo nie jest chińska, tylko grube kable puściłem.
Ale jak ten, jak, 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 jak będą tego kłada zabierać na ten, na komisariat policyjny, to moduł wyciągnij.
No dobra, i ci dam.
Mi daj. <laughs>
Nie odpalą go wtedy, nie ukradną.
No nie. Chłopie Sigma, ale to, to jedno przednie koło to coś takie nie...
Chłopie. <clears throat> Ale zauważyłem, że to są przełożenia pod... Że nie jedzie tak szybko, w sensie na podjazdy to będzie dobre. Bo on tak jakby na czwórce... Nie wiem, nie wiem ile on będzie jechał, ale ciekawe, ty, ciekawe jakiego V-Maxa to będzie miał.
Ej, ale ten, jak chłopie, jak ja to ten silnik to wygląda jakby, chłopie, jakby chciał uciec.
<laughs>
No naprawdę ci gadam. Ta, tak kolebotało, że...
Kolebota?
Ja ten moduł kurde fajny.
No, zajebisty.
Ja pier...
Ej, ale dużo lżej, ja już, ja już czuję, że ten silnik jest mocniejszy, bo on, wiesz, nie, nie, nie dajesz gazu, a to tak jedziesz tak, jakbyś tamtym dawał gazu.
No to na pewno, no.
<laughs>
No tak, bo to da, dasz tyle i on już przyspiesza sam.
No.
Ja pierdzielę.
I on się strasznie szybko się, wiesz, tak, tak po prostu, tak zajebiście się wkręca na obrót.
Szybko wkręca się, nie?
Tamten to wiesz, dajesz gazu i tak, a tamten, ten tak inaczej całkiem.
Tu, tu mi ci zawieszenie coś ci, ale to się nie wgina nawet.
Znaczy z tyłu jest <laughs> ten, z tyłu jest zupnięty ten.
A z przodu działają?
Z przodu tak,
Nie tumią, nie? Nie, nie.
tak, tak o, tak bym <laughs> powiedział, tak o. Ten.
Ty, ale te kurde, te drążki to one nie tego.
Gdzie? Dobre są.
Uuu!
Chłop jak nowe.
I to tego nie trzeba dokręcić tutaj?
Gdzie?
Tego?
To jest chłop jak nówka. Pokaż widzom, patrzcie widzowie.
Tak?
To jest nuwencja. Dopiero kurde spawana. <laughs> Tutaj jest luksusik, ten wydeszek. No i co? No i...
Kurde, no mol. No ale to... No.
Tylko nie, nie wiem ile... Ale tu jest już filtr, te, te już mają filtry tu o.
No mają, no, no, no.
Kup, zamówiłem sobie trzy na wymianę.
Bo te, te, to sto czterdzieści ona nie ma filtru.
I olejek zamówiłem i co jeszcze zamówiłem? No i...
Jaki, jaki kupiłeś olej?
Valvoline dziesięć W czterdzieści, dwadzieścia, ale to taniej wychodzi, ja do L T Z tego zawsze leję zajebisty. Wychodzi, czekaj, yy, dwadzieścia chyba pięć złotych za litrę, a ten, ten yy, motul kosztuje chyba trzydzieści pięć.
No to będzie dobry. E, no ale te, te nakrętki to mogę akurat nakręcić, no.
Ale po co jak jest przyspawany? <laughs> Widzowie, patrzcie, no. Kurczę, przyspawane jest tu, o, luksusowo, więc nakrętki nie trzeba. <laughs> Łańcuszek. Cztery biegi, tamten miał trzy. A czekaj, ile jest motogodzin? zero cztery dalej? Kurde.
To ci chyba coś źle nabija.
Ja czego źle?
Ja tu już jedno powinno wskoczyć. Że to nie fabryczne, bo takie nasmarkane.
No to jak fabryczne to by się prędzej złamało jak to, bo tu jest wszędzie pospawane.
No możliwe.
No.
Zęba... Ile daje za zębatkę? To widać, że to jest taka chińska chyba.
Nie wiem, cztery dychy.
No to Sigma.
Jakaś tam na tym, na Allegro kupiłem.
E, no ale to chłopie to jest kurde demon. Możemy się wymienić.
Chłopie, te...
<laughs>
No tysiąc sześćset dwadzieścia takiego kup.
Ej, ale jak, jak jedziesz, chłopie, to ten silnik chłopie on tak do góry wskakuje. Jak, jakby, jakby chciał uciec. No.
No tak ma być, to jest widocznie te, to taki model.
Tu jest kurde sigmowy napinacz już na górze. Bo ja, ja mam taki kurde gówniany na dole.
No. Napinacz właśnie taki. To jest normalnie jak w L T Z to jest zrobione. I jest filtr oleju, i jest napinacz.
No to wy, filterek? Nie no, nie miałem filterku, ja miałem sitko w Loncinie. Z dwa i pół.
No, ale, ale filtr jest chyba lepszy, nie? Bo ci dłużej silnik będzie chodził.
Filtr jest lepszy, no.
Jak będziesz wymieniał filtr z olejem, to te opiłki nie zostają w silniku, tylko ci go zbierze, nie?
No chyba tak.
Czyli co, podoba ci się sprzęt?
No kurde, no, będzie fajnie.
<laughs> Na czarno.
Ej, a tu co, co to takie dziwne? Bo tu, tutaj tu jest gwint.
Bo możesz sobie ustawić gaźnik, wiesz, tak? Albo tak, przykręcisz i wtedy masz tak jakby tak, tylko że tutaj nie ma, nie, nie zmieścił się, nie?
Pierdzielisz.
To jest drugie ustawienie takie trochę na bok.
Filtera masz chłopie dowalony.
Też z AliExpressa chyba piętnaście złotych. No i ten gaźnik dwadzieścia osiem. sto czterdzieści złotych ten gaźnik.
On wygląda, jakby on był chłopie jakiś podróba.
Eh. Niby chłop kupił nówkę. Mówił, że dwieście pięćdziesiąt dał chyba, czy dwieście siedemdziesiąt. Odpalanie kurde tego trupa.
Czekaj, przytrzymam ci plastik.
Przytrzymaj mi plastik. Czekaj. O kurde, jak ciężko. <laughs> Czekaj. Ja pierdzielę, jaka kompresja. Dobra, teraz może. O!
Ciekawe, jakbyś tu dwa i pół te tu chłopie w tym, w tej ramie odpalał.
Kurde, tamten to by się silnik chyba jednak nie zmieścił. Jak ten już muszę go wycinać ten. No kurde, jak to odpali? Jak... Te pały jadą, a jak ja to... <laughs> Pały, czekajcie, ja tu mogę... No!
No co jest?
Au!
<laughs> Ale ci, ale ci nogę teraz wywaliło.
O!
Ej, te, teraz, teraz ci nogę wywaliło nieźle.
No kurde!
Ale tak leciutko tego gazu. Może, bo, bo on tak chodził obok tego kłada, może się zestresował się może. Nie odpalać.
Kurde!
<laughs> Zastanów się o, o, o tej kierownicę.
<laughs> Muszę się oprzeć. Jest! Aaa, zajebiste! <laughs> Dobra, jedziemy widzowie.
O kurde, nie, zgasł mi! Proszę biegu, że mnie wybił, ja nie mogę. Weź to teraz kurde odpal.
Kurwa, to wchodź teraz!
Kurwa. Ty, ale dym poleciał.
Nie, to z filtra, co tam ma być? Zaprzyj się!
Kurde. Ja pierdzielę, jakie to...
Kurwa! Tylko bo mnie plecy bolą!
No ja!
Zjeżdżam!
O kurwa! Ja aż odcinę dało lekko. Pany, to jest na dotarciu. Dobra, jedziemy.
Nie!
Czemu my komuś po podwórku jedziemy?
No to, to jest Wiktor!
Aha, a ja tu przejadę?
No nie wiem, zobacz! Nie, czekaj, stój! Czekaj! Czekaj, otworzę bramę! Szybko, szybko, szybko!
Kurde, jedziemy jak jakieś... Tam jaka fura stoi, ja pierdzielę. Tam czy tam? Kurna.
Przejechali mnie przez swój ogród i musiałem bramę otwierać.
No.
A no, to bramka się nie zmieści.
Ale, ale zamknąłem.
Chłopie, no w, w ramce próbowałem, ale nie przejechał tam u ciebie <laughs> przez...
A no, tam jest bramka ile, taka.
Chłopie, jedzie jak dzik. Tylko ciężko to odpalić.
Bombowiec. A co jak odpalasz na pycha?
No krótkie.
Nie no, kopnik. Z tamtej strony masz, tylko tak ci odbija.
Bo kompresja duża.
Jak ci... O, jak ci chłopie dupnie w nogę.
A ja, a tak kopiesz do tyłu.
Do tyłu, no. Do przodu się...
Ja kurde zrobiłem remont, się zapłon przestawił.
I co teraz?
No nie wiem właśnie. Trzeba zostawić ten zapłon. Bo tam jest taki impulsator, nie obok tego magneta i tam musi być przerwa dobra.
Kurna. No.
Bo jak nie to się masz moduł odciny?
Ty, no bo, no bo ja tu mam moduł odciny, nie?
Masz z tymi mapami zmiennymi?
No.
Mam, mam.
Wiesz jaką to daje odcinę?
A na ile daliście obrotów?
Da, da, daliśmy na sześć, osiem, y, dziewięć, dziesięć i dwanaście, ale...
sześć, potem dziesięć i dwanaście.
dwanaście nie dawaj, bo przy będzie przeprowadzić instalację.
Ale dwanaście jest chujowe.
A, ale dziewięć jest najlepiej.
dziewięć, no dziewięć.
Chłopie, jak to wtedy ja jestem... Du, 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 du.
I co, masz to czy nie? Czy...
Nie ma, bo oddałem.
Tu, ale chłopie zajebiste to jest.
A tu gazujesz czy nie?
Nie, tu nie gazuje.
Nie, dotarcie jest.
Ale zajebiście to chłopie.
No bo, bo my, jak miałem to w Kawasaki, to ja tego nie wiedziałem jak ustawiać, bo nie było żadnych tych instrukcji.
Od...
A no, bo to musi być naklejka z, z tym.
No, a tu jest taka naklejka i sobie ustawiasz, nie?
Ale gorący.
I to, i, i to wiesz, i, i to tam trzeba, nie wiem, dwa do góry, dwa na dół, bo jakoś na odwrót.
No to tak trzeba pomieszać. No, no, no.
No i tam właśnie taki ten. Ale jak to fajnie chodzi. Jak to jest chłopie tak... Du, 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 tak chłopie jak prawdziwy motor.
No wiem, wiem.
Ale kurde się wydaje jakiś mały, kiedyś to było większe.
No, no, no.
Co, ten kład?
<clears throat> No wy, wydaje się taki kurde mały, śmieszny.
Jak mały, dobry jest. Patrz, patrz, gaśnik nie wszedł? Też musiałem tu uciąć i tu spawałem o tak na poprzek, widzisz? Bo tu gaśnik jest idealnie tu w rogu.
Ja pierdzielę, tutaj kable wszystko ładnie porobione.
No to z przedłużacza zrobiłem. <laughs>
<laughs>
Jakby to policja zobaczyła, to patrz, z przodu światła nie ma, z tyłu światła nie ma, opony łyse, luzy wszędzie, papierów nie ma, hamulców nie ma.
Opony łyse, chłopie, hamulców nie ma. Siedzenia nie ma. Hmm.
<laughs> Nic tu nie ma.
Nic nie ma.
Może by mnie zlitowali, by się i puściliby mnie.
Nie.